Ten zbiornik został założony na ziemi ogrodowej. I mimo wielu przeciwności losu cały czas działa ładnie i stabilnie. Przede wszystkim najpierw może to, dlaczego to akwarium odniosło sukces. Czemu przez te 4,5 roku, mimo braku nawożenia, mimo braku dwutlenku węgla, rośnie wszystko tak jak należy. I zbiornik odniósł taki sukces przez te 4,5 roku, że wszystko tak ładnie rośnie, że nawet z niego wychodzi. Odniósł przez to, że mamy tutaj proste rośliny. Rośliny, które praktycznie nie wymagają od nas tego, żebyśmy jakiejś szczególnej pielęgnacji im szczególnej troski poświęcali. Mamy tu Bolbitisa, po bokach Heteranthere, tam z tyłu jest Limnophila sessilifolia i na przodzie mamy trawnik z Echinodorusa tenellusa. Praktycznie tylko i wyłącznie tych kilka rodzajów roślin. Tam gdzie niegdzie jest jeszcze mech posadzony na korzeniu, bo tu kiedyś był taki duży korzeń. Zresztą zaraz będziemy likwidować, zaraz będziemy wyciągać powolutku tego Bolbitisa i wszystko rośliny stąd. Także zobaczymy. Z tyłu mamy jeszcze lotosa zielonego. Dałem go do urozmaicenia, ale tak na dobrą sprawę nie za bardzo mi on tutaj pasuje. W akwarium na dno poszedł keramzyt, na keramzyt poszła ziemia ogrodowa, no i to wszystko zostało przykryte piaskiem. Nie wzbogacałem tutaj, z tego co pamiętam, niczym dodatkowo. Przez ten okres tych 4,5 roku, może przez 3 miesiące gdzieś tak szły nawozy na ziemi ogrodowej, tak według mnie nie trzeba podawać cały czas, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest to wymagane. A kiedy jest to wymagane? No to pytanie myślę, że jest dobre, szczególnie dla początkujących. Wtedy, kiedy widzimy, najprościej mówiąc, że coś jest nie tak w naszym akwarium z naszymi roślinami. Czyli liście zaczynają się dziurawić, roślina zaczyna gnić od spodu, roślina zaczyna gubić liście, pojawiają się dziury w liściach, no tego typu elementy. Staram się w moich filmach, w których Wam pokazuję, jak pielęgnuję zbiorniki, zawsze pokazywać przyczyny i objawy i sposób, w jaki próbuję sobie z nimi poradzić. Jestem bardzo ciekawy, jak mi się uda tutaj stąd wyciągnąć tego Bolbitisa i jak zbiornik będzie wyglądał pod spodem. Znaczy bez tej rośliny. Od samego początku pływały endlerki, krewetki red cherry oraz Neocaridina davidi, bo tam jest różne kundelki są. No i różowe zatoczki. Różowych zatoczki co jakiś czas musiałem wybierać tutaj pułapkami i jakoś sobie z nimi radzić, żeby kontrolować ich populację. Jak widzicie, bardzo warunki w zbiorniku przypadły im do gustu. Wydawałoby się, że tych ślimaków jest za dużo, ale pamiętajcie, że nadmiar ślimaków nie stanowi żadnego problemu, bo można je łatwo zredukować. W ciągu jednego dnia jesteśmy w stanie 80% populacji tych ślimaków wyjąć z zbiornika. Sposoby pokazywałem Wam już niejednokrotnie na kanale. Restart trochę mi się rozwlókł. Znalazłem ostatnio kilka zbiorników takich 200-litrowych. Zastanawiam się, gdzie je tutaj wcisnąć. Dajcie znać, gdzie Wy byście wcisnęli <laughs> jeszcze je tutaj. Znalazłem 4 zbiorniki 200-litrowe. Myślę, że 3 mi się uda tutaj wcisnąć. Jestem ciekaw, jak Wy byście to widzieli, gdzie Wy byście je umieścili. Pokażę Wam teraz praktycznie całość od wejścia. Tu mamy regał.
Zbiorniczki. Dajcie znać, gdzie wy byście wcisnęli te zbiorniki. W ostatnich dniach zbiornika akwarium wyglądało tak. Można zobaczyć w końcu całą aranżację. Chciałem tu odwzorować stary pień drzewa, nie wiem, czy już Wam mówiłem. Uszkodzony przez piorun. Tak jakoś mi się skojarzyło. Drewno, które miałem, było dużo bardziej ciemne w środku. Bolbitis jednak szybko opanował całą aranżację i mało ją było widać. Na dzisiaj to tyle. Krótkie podsumowanie niemal 5 lat mojego akwarium. Napiszcie, jak długo przetrwała Wasza najstarsza aranżacja. A zapraszam teraz do zobaczenia któregoś z tych filmów. YouTube podpowiada mi, że on będzie Wam pasował.